Tak nietypowo zacznę. Haha, witam was serdecznie. Jesteśmy na plantacji rzepaku ozimego Kwazar. Ale dziad. Zobaczymy. Daliśmy mu szansę. To może się pokaże. Patrzcie! Co to? Pierdziule, ule. Dzwoniłem, pytałem, od kiedy można zacząć robotę. Jo, mówi, że najlepiej to wieczorem by pan. O, zobaczcie, jak ładnie tutaj jest poznakowane. Uwaga, pszczoły. Pasieka, wszystko. Numer telefonu do właściciela. Haha, 500 kilo na plusie. <laughs> Także jest ładnie tutaj ogrodzone i są kartki powieszone. Mówi tak, te pszczoły, mówi, tu rajcują. Mówi, a dobrze, że mówi, mi powiedział brat, że tu masz tutaj taki fajny las i taką fajną plantację rzepaku, a tu rzepaku tu, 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 tu. O, tam mają. Piotrek tam ma, Piotrek tam, tam. Ojejku, jest tutaj trochę. Jak w raju. Pozdrawiam, zaczynam.